Wybory do Europarlamentu to ważna rzecz, dlatego że teren Mazowsza, tego wiejskiego Mazowsza, bo tak to można powiedzieć, to największy, największa ilość rolników w kraju, jeżeli chodzi o statystycznych. I chcę powiedzieć, że pięćdziesiąt procent, to wszystkim wiadomo, prawie do, do dotacji wszelkiego typu z Unii Europejskiej idzie na rolnictwo. Żywność, która jest na rynku, musi być poddawana konkurencji w produkcji. Ona będzie wtedy poddawana, jak będą równe dopłaty. Dosyć sentymentów, że stara Unia miała wyższe koszty produkcji. To się zrównało już dzisiaj. Natomiast co będzie, jaki problem występuje i z tego nie zdają sobie z tego sprawę politycy, będzie problem z pozostawaniem młodych ludzi na wsi. Dlatego, że młody człowiek na wsi, w mieście pyta, czy pracując gdzieś w jakimś miejscu na ziemi będę godnie żył, ciężko pracując oczywiście. Czy mam szansę utrzymać rodzinę na odpowiednim poziomie. PiS zostawił wieś. Chcę z to powiedzieć. PiS, wieś, wieś została przez PiS przejęta, została osierocona. Dlatego, że jeżeli w tym rejonie, powtarzam, na pierwszym miejscu wystawia się wicemarszałka Senatu, a nie wystawia się rolnika, to jest brak szacunku do wsi. Kompletny brak szacunku, bo przecież kto w imieniu tych ludzi, tych mieszkańców tego rejonu będzie mówił, będzie wiedział, co powiedzieć, używając argumentów. To jest jedna z podstawowych rzeczy i dlatego osiem lat temu wycofałem się z polityki, ale wróciłem, bo nie ukrywam, że szlag mnie trafia. Yy, pomysły, nowa ustawa o ustroju rolnym, pomysły, żeby, żeby zasilać, powiększać yy, zasoby Skarbu Państwa, jeżeli chodzi o grunty, no jest jakimś odwrotnym kierunkiem, cośmy zawsze mówili, że prywatna własność jest rzeczą świętą. Natomiast jest obawa, że grunty Skarbu Państwa można zabezpieczyć pod roszczenia w stosunku do państwa. W związku z tym ustawa cztery cztery siedem prawdopodobnie będzie miała dobre wejście odnośnie tych roszczeń. I to są te obawy, które, które zmuszają nas, wykorzystując wiedzę, którą posiadamy, do powrotu do polityki. Nie tylko kwestia rol-, rolnictwa, to jest kwestia istnienia państwa, stabilności państwa. No i najwyższy czas, żebyśmy, jeżeli ktoś lubi flagę, to nie jest faszystą, tylko patriotą. Jak lubi hymn, to jest patriotą, a nie faszystą. Jeżeli mówi moja Polska, a nie ta Polska, to też nie jest faszystą. A jeżeli mówi, że Polska dla Polaków, to też nie jest faszystą. Dlatego, że Polak to każdy, który utożsamia się z krajem, z narodem, z ojczyzną, z symbolami, z wartościami, to jest Polak.
wszelkie roszczenia nieuzasadnione ze strony żydowskiej dotyczące tak zwanego mienia bezspadkowego bądź często spadkowego zagrażają w istocie nie tylko naszej, powiedzmy, stabilności finansowej, ale również zagrażają naszej suwerenności, ponieważ nie może w normalnym państwie funkcjonować jakiś akt prawny, który stoi po, po pierwsze ze sprzeczności z naszym krajowym prawodawstwem, a po drugie w sposób ewidentny narusza naszą suwerenność i niepodległość. My jako Konfederacja opowiadamy się zdecydowanie przeciwko takim praktykom. Jesteśmy za ochroną polskiej własności, polskiej ziemi i przede wszystkim naszym wspólnym interesem, nie tylko interesem rolników, ale ziemia jest naszym wspólnym interesem, naszym wspólnym dobrem i wspólnie powinniśmy się o tą ziemię i nasz wspólny interes troszczyć.
Czy już nie spłacamy tych zobowiązań w stosunku do ustawy cztery cztery siedem, to myślę, że spłacamy już. Dlatego, że te stosunki gospodarcze ze Stanami Zjednoczonymi, no teraz jednym z największych naszych przyjaciół, są dla nas z punktu widzenia finansowego bardzo niekorzystne. Z Polski się robi y, tak jakby przedmurze do jakichkolwiek działań wojennych. Po drugie, kupujemy od Amerykanów bardzo drogą, drogie uzbrojenie. Z tego się jeszcze cieszymy i będzie to y, pomagało Amerykanom w konfrontacjach różnego typu. Chcę też powiedzieć, że kupowaliśmy kiedyś samolot odrzutowy F szesnaście, nie jestem fachowcem od tego, za dwadzieścia pięć milionów euro, y, dolarów. Dzisiaj nowy samolot ma kosztować sto trzydzieści pięć milionów dolarów. A może te sto milionów to już jest część spłaty koncernom, których właścicielami są środowiska, które domagają się zadośćuczynienia. Więc to mnie bardzo niepokoi. Mamy zbyt mało wiedzy i szczegółów i, i uważam, że trzeba, żeby społeczeństwo pomyślało o tym, że różne są formy niewoli. Niewola jest taka, jak była na, prze, narzucona przez Związek Radziecki, to jest taka siłowo-militarna. Jest niewola ekonomiczna. Niewoli ekonomicznej nie widać, oczywiście czuć ją i ta niewola ekonomiczna jest trudniejsza do jakby zobrazowania albo pokazania, albo skompromitowania. W związku z tym to są te rzeczy, które są dla nas bardzo ważne. Jeżeli chodzi o rolnictwo, no, tu jest duża tradycja, natomiast powtarzam, obecne warunki ekonomiczne w gospodarstwach spowodują, nie tylko w, na Mazo- w Mazowieckim, w każdym rejonie Polski, że nie będzie młodych ludzi, którzy będą chcieli gospodarować na tej ziemi, dlatego że nie będą z tego żyli na przyzwoitym poziomie. Ostatnie wypowiedzi pana prezesa Kaczyńskiego, no ja byłem ministrem w jego rządzie i chcę powiedzieć, że takich głupot bym nie pozwolił mu opowiadać, jak teraz ci obecni doradcy. I chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Kiedyś pojechał do, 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 do Brukseli jako premier i powiedział, że będziemy budować europejską armię.
Powrót był dosyć dziwny, bo musiałem to tłumaczyć w Sejmie i uważałem to za lapsus. No ale czas pokazał, że pan Morawiecki ma taki sam idiotyczny pomysł. Więc tak, i z jednej strony mamy z Amerykanami współfinansować obronę, mamy dokładać się do wspólnego działania finansowego w NATO i jeszcze mamy budować jako Polacy wspólnie europejską armię. Ta europejska armia jest bardzo groźna, dlatego że można, jak ona powstanie, można Polaków, Czechów, Słowaków wykorzystać do pacyfikacji nie, niezadowolenia w Hiszpanii, a Hiszpanów, Francuzów można przywieźć do Polski, pacyfikować, bo oni będą, będzie im to o wiele łatwiej. Nam niepotrzebna jest, Ameryk- jest europejska armia. My mamy NATO, w którym jesteśmy i nie podważamy tego. No i mamy wielki sojusz z Wielkim Bratem, który na razie tylko nas doi. Dlaczego mamy mieć złe stosunki z, z naszymi sąsiadami ze wschodu? Z Białorusią, z Ukrainą, ale powiedzmy z Rosją. Niemcy też są w NATO i, i w Unii Europejskiej mają dobre stosunki gospodarcze z Rosją, dobre stosunki z innymi państwami spoza Unii Europejskiej. Nieraz kosztem naszej gospodarki Niemcy realizują swoją gospodarkę i nie baczą na to. Oczywiście wspólny interes Unii tak, ale ten państwowy jest najważniejszy, bo nie możemy być na stałe wkomponowani w, w Unię Europejską bez możliwości powrotu. To znaczy, że wtedy stracimy suwerenność.
Miała ta Unia nam roztworzyć jakieś perspektywy szerokie, a okazuje się, że ona nam cały czas jakieś dyktaty narzuca i tutaj mamy coraz bardziej więcej biurokracji, więcej jakiegoś ten, stajemy się bardziej jakimś państwem socjalnym niż państwem suwerennym i w rolnictwie to najbardziej odczuwamy, bo coraz więcej jakichś, jakichś kontroli, coraz więcej jakichś nie ty, a w gruncie rzeczy dużo jest absurdów, bo przychodzi do nas żywność, nasza polska żywność, która jest tak zawsze okrzyczana, że jest taka zdrowa i dobra, a ona, a z nią się walczy. No niestety zlikwidowano nam produkcję trzody chlewnej. Powstają tylko korporacyjne już, można powiedzieć, tucz przemysłowe, gdzie nie można mówić już o zdrowej żywności. To samo jest teraz, dokonano rzezi zamachu na wiosnę na wołowinie polskiej. No niestety cena, cena spadła w wyniku jakichś absurdalnych decyzji.
Jako rolnik zwracam się z prośbą o głosowanie na Konfederację. Ci, co byli w Europarlamencie, Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska, cały czas walczą, ale wywalczyli tylko sobie świetne pensje, wywalczyli tylko to, że rozszerza się biurokracja, wywalczyli się tylko to, że podatnicy z wszystkich państw Unii Europejskiej, w tym Polacy, płacą na tą Brukselę, która jest coraz droższa. Dlatego głosujcie na zmiany, głosujcie na Konfederację.